Cześć, w dzisiejszym materiale pokażę Ci, jak planować zadania codzienne za pomocą darmowego szablonu Notion, który dla Ciebie przygotowałem. Także miłego oglądania i zaczynamy. Znajduję się właśnie w panelu, w panelu głównym, w, dokładnie w pulpicie sterującym. Całe to tło z tyłu, te emotikony, kolory i tak dalej oczywiście będziesz mógł sobie zmienić i pod, dostosować pod swoje potrzeby i wymagania. Natomiast tak, po lewej stronie jest tutaj menu, które zawsze będziesz miał pod ręką, jak będziesz wykonywał sobie tutaj pracę nad konkretnymi zadaniami. Tutaj masz tablicę z zadaniami, które zaplanowałeś sobie na dzisiaj, na dzień bieżący. No i pod spodem prosty kalendarz, w którym również będziesz mógł planować sobie swoje zadania. Oprócz zadań będziesz mógł również sprawdzać sobie kategorie zadań. Przypiszesz sobie dokładne kategorie do poszczególnych zadań na każdy dzień i będziesz mógł dzięki temu sprawdzać, ile po pierwsze czasu zajmuje Ci wykonanie danego zadania, ile zadań masz najwięcej w danej kategorii i tym podobne. Także już przechodzimy do działania. Oczywiście z lewej strony też jest przycisk do szybszego uruchomienia zadań i w sumie rozpocznę od tego. Tutaj zostaniesz zapytany, czy na pewno chcesz dodać nowe zadanie. Jeżeli klikniesz tak, zostanie otwarta nowa karta i właśnie w takiej karcie możesz planować sobie wszystkie zadania. Ja tutaj po prostu wpiszę zadanie jeden. Możesz oczywiście zaplanować konkretną datę i godzinę na wykonanie tego zadania. Jeżeli chcesz dodać godzinę do tego, to pod spodem jest zakładka Include Time. Musisz tylko kliknąć ten suwak i troszkę wyżej jest zakładka Remind i możesz uruchomić sobie przypomnienie, kiedy dokładnie to zadanie, kiedy masz dostać przypomnienie, tak? trzydzieści minut przed wykonaniem zadania, czy pięć, dziesięć minut i, ty, i tak dalej. Więc tu możesz sobie to powiadomienie uruchomić. Następnie to, co już wspomniałem o kategoriach, tutaj zaznaczasz, jaką kategorię, z jaką kategorią jest to zadanie związane. Oczywiście te kategorie możesz sobie tutaj dopisać więcej. Ja natomiast zaznaczę tutaj biznes, no i ustalasz sobie priorytet, czy jest to zadanie bardzo ważne, czy ważne, czy na przykład mało ważne. Ustalasz po prostu priorytet na to zadanie. Pod spodem znajduje się komunikat i teraz o co chodzi z tym komunikatem? Włącz start, aby uruchomić czas pracy. Schodząc niżej masz dwa przyciski start i stop. To są przyciski, które pozwolą Ci zmierzyć czas na wykonanie tego konkretnego zadania. No i teraz uruchamiając przycisk Start, znowu zostaniemy zapytani, czy chcesz rozpocząć pracę nad zadaniem. Oczywiście klikam tak i tutaj od razu widzisz, jak było, był status nierozpoczęty, już jest zmieniony na w trakcie.
Tutaj u góry jest czas, czyli tu będzie dokładnie wyliczone, ile godzin czy nawet minut poświęciłeś na to zadanie. To jest, to jest tutaj skonstruowana formuła, więc tutaj niczego nie zmienia, jeżeli chcesz, żeby to wszystko działało poprawnie. W statusie tutaj też ręcznie, no możesz w każdej chwili oczywiście zmienić, ale jak już uruchamiasz przyciski, no to po prostu przy tych przyciskach zostań. No i pod spodem masz prostą listę to do do zrobienia. Możesz sobie dokładnie wypisać, co musi, co musisz wykonać w sprawie tego konkretnego zadania. I zanim przejdziemy tutaj do zakończenia tego zadania jeden, tutaj jak widzisz od razu w związku z tym, że ustaliłem tę pracę na dzień dzisiejszy, to od razu pojawił się komunikat w tej tablicy z zadaniami na dzisiaj, że właśnie jest zadanie jeden, jest priorytet i oczywiście jest kategoria. Jeżeli chcesz dodatkowe informacje wyświetlić sobie tutaj na tej karcie, to obok niebieskiego przycisku New kliknij w trzy kropki, następnie przejdź do zakładki Properties i tutaj będziesz widział wszystkie funkcje, jakie są właśnie dodane do kalendarza. Ja tutaj po prostu zostawiłem te trzy, natomiast jeżeli chciałbyś na przykład uruchomić sobie jeszcze status, wystarczy, że klikniesz tutaj w to, w to oczko. Ja to schowam ponownie, więc tak możesz sobie tą tablicą zarządzać. Po lewej stronie tutaj mamy kategorię zadań. W ten sposób będziesz mógł tutaj weryfikować sobie wszystkie zadania, jakie już zostały zrealizowane w poszczególnych kategoriach. W tej chwili te grupy są, te kategorie są ukryte, ponieważ nie zostało żadne zadanie jeszcze zakończone. Tu jest filtr ustawiony tylko i wyłącznie pod zadania zakończone. Natomiast jak ja teraz na chwilę odsłonię tę grupę, to od razu widzisz, że mamy tutaj kategorię biznes, osobiste, media społecznościowe. Jeżeli w tym momencie dodałbyś kolejną kategorię, to oczywiście ta kategoria zostanie tu automatycznie dodana. Wracam teraz do strony głównej, klikając tutaj z lewej strony w menu przycisk strona główna. I teraz wracam do zadania jeden po to, aby uruchomić stop. I teraz znowu zostaję zapytany, czy na pewno chcesz zakończyć pracę nad tym zadaniem. Oczywiście klikam tak. No i w tym momencie widzisz, że po pierwsze komunikat się tutaj pojawił, że czas pracy zakończony, status został zmieniony na zrobione i od razu jest wyliczone, ile czasu zajęło mi wykonanie zadania numer jeden, czyli zero godzin i trzy minuty. Teraz jak wrócę sobie do kategorii zadań, to od razu tutaj w tej tabeli pojawi się, jak widzisz, biznes, jest kategoria z biznesem. Mogę tutaj jeszcze troszkę tę kolumnę poszerzyć i widzisz, co tutaj się pojawiło. Mamy zadanie wykonane, jest data i godzina, na kiedy to zadanie sobie ustaliłem, no i oczywiście czas pracy. Teraz jeżeli będziesz widział, że masz kategorię biznes i na przykład jeżeli widzisz, że te zadania się powtarzają lub są ze sobą jakoś w jakimś stopniu powiązane, będziesz mógł wtedy dokładnie sprecyzować, ile czasu na to zadanie potrzebujesz, więc następnym razem, kiedy będziesz planował tą samą czynność, dokładnie będziesz wiedział, jak rozplanować sobie dzień, aby wszystkie te zadania, które zaplanowałeś, były zrealizowane. W ten prosty sposób możesz planować właśnie cały, całe swoje zadania na dzień bieżący, ale nie tylko, możesz oczywiście planować sobie na cały tydzień, natomiast jeżeli chodzi o planowanie tygodniowe, mam już też przygotowany szablon pod to, ale to udostępnię w kolejnym materiale. I tu jeszcze tylko dodam, że w związku z tym, że zadanie zostało zakończone, to od razu widzisz, że z tej tablicy tutaj zniknęło, więc w każdej chwili możesz sobie oczywiście do tego zadania wrócić albo do zakładki klikając zadania zakończone lub nawet w poprzednich kategoriach jak byliśmy, ale również tutaj w zadaniach zakończonych będziesz miał całe podsumowanie tych wszystkich czynności, jakie wykonywałeś. No i oczywiście z tego miejsca również możesz w każdej chwili przejść do, do tych informacji, jakie sobie tutaj zapisałeś. Także w tym materiale to wszystko. Dzięki za uwagę. Napisz w komentarzu, czy tego rodzaju szablony są dla Ciebie przydatne i jeżeli potrzebujesz jakiejś informacji, pomocy w sprawie Notion, również pisz w komentarzu. Dzięki serdeczne za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.